A dzisiaj kawę na balkonie radiowym pijemy z panem Dariuszem Łabędzkim, rysownikiem, wiceprezesem Stowarzyszenia Polskich Artystów Karykatury. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Jak się tworzy karykaturę?
Bardzo prosto.
<laughs> Tak.
<laughs> Trzeba mieć modela, coś do rysowania, papier, no i odrobinę fantazji, no i dużo poczucia humoru. I ten humor musi być po obu stronach, zarówno po stronie tego, który rysuje, jak i tego, który jest karykaturowany.
O, to w tym drugim przypadku chyba jest najtrudniej.
Ale skoro ktoś przychodzi sam, czyli z jakimś pozytywnym nastawieniem, żeby się pośmiać z samego siebie, to już jest sukces, jak wiemy. Tylko inteligentni ludzie potrafią śmiać się z samego siebie, więc na to liczymy my, karykaturzyści.
A na co pan zwraca uwagę, tworząc karykaturę osoby?
Oczywiście pierwszym wrażeniem jest zawsze wygląd, tak? Ale w zależności od tego, czy karykaturę się tworzy ad hoc, tak szybko, w przeciągu paru minut, wówczas się na pewno zwraca uwagę na te cechy zewnętrzne.
Mhm.
Natomiast są takie prace, które powstają kilka dni. I wtedy próbujemy oczywiście, nieładne słowo przemycić, ale jakby tutaj ująć również pewne takie cechy charakterystyczne, już nie tylko zewnętrzne, ale i czym się ten człowiek zajmuje. No gdzieś właśnie pokazujemy jego szerszą działalność, jakieś atrybuty tej postaci, funkcji, którą wykonuje i tak dalej.
Mhm, czyli jakie umiejętności powinien posiadać karykaturzysta? Bo ja już tutaj widzę, że powinien być takim trochę psychologiem, oczywiście artystą. Kim jeszcze?
Ja się czasem śmieję, bo czasem jestem niczym ksiądz w konfesjonale, dlatego że jak się ludzi rysuje, to oni się bardzo otwierają i mówią czasem o sobie takie fajne rzeczy. My oczywiście tego nie wykorzystujemy, jak tylko w samej karykaturze. Ale to jest ważne, dlatego że ten człowiek musi się troszeczkę otworzyć, wtedy lepiej się go rysuje. Jak wiadomo, jak ktoś jest zamknięty, to zawsze jest jakaś blokada. A tutaj z karykaturzystą jest o tyle fajna sytuacja, że ludzie od razu wiedzą, aha, to jest coś wesołego, coś, co może mnie troszeczkę jakby tutaj pokaże z innej, tej brzydszej strony, ale to nie jest nic, ja żartuję, od czego się umiera.
Mhm.
Więc ludzie pozytywnie reagują. No
No właśnie mnie interesują te reakcje, jak oni spoglądają na ten swój nowy obraz siebie samych.
tak. Proszę pani, różnie oczywiście, dlatego że ja dużo rysuję na różnego rodzaju imprezach firmowych, jakichś, nie wiem, wigiliach firmowych, czy nawet ślubach różnych takich. I są pewne typy modeli, na przykład panie w średnim wieku, które <laughs> są przewrażliwione na punkcie, nie wiem, podwójnego podbródka, jakichś zmarszczek. No, dobry karykaturzysta <laughs> wtedy łagodniej spojrzy na taką osobę i tam jej coś doda tam, gdzie trzeba, a ujmie tam, gdzie również jest to wymagane.
No tego się u siebie nie widzi. <laughs> Mhm. A jakie jest obecnie współczesne wykorzystanie karykatury? Jaka jest misja w ogóle karykatury w dzisiejszych czasach?
Niestety sytuacja karykatury jest znacznie gorsza niż powiedzmy kilkanaście czy zwłaszcza kilkadziesiąt lat temu. To niestety Wynika ze specyfiki tego, co się dzieje ogólnie w kulturze, jak również tego, że dzisiaj mamy chociażby telefony komórkowe, internet, różne programy, które amatorom pozwalają dość łatwo dokonywać jakichś prostych przekształceń. Ja mam na swym koncie ponad 40 okładek tygodnika Wprost, które powstawały na przełomie lat 80. i 90. Wtedy ta karykatura była pewnym nośnikiem pewnych wartości, przekaźnikiem różnych informacji, także zupełnie inną rolę odgrywała. I niestety w takich krajach jak Włochy, Niemcy, Stany Zjednoczone, Francja czy Anglia ten status karykatury jest nadal wysoki. W Polsce z przykrością stwierdzam, że coraz niższy.
Czyli to będzie taki troszeczkę smutny jubileusz, tak? Bo w tym roku 30-lecie Stowarzyszenia Polskich Artystów Karykatury.
Tak, ale z jednej strony ciągle nas karykaturzystów jest dużo, bo do samego stowarzyszenia należy ponad 100 członków. Wielu jest naprawdę aktywnych. Nieliczni niestety się mogą z tego utrzymać, traktując to jako zawód. Przeważnie jest to hobby. No ale nie umieramy, że tak powiem, tworzymy. Tworzymy konkursy, robimy, organizujemy, robimy świetne wystawy. Do takich wystaw chociażby należała bezprecedensowa absolutnie 2 lata temu wystawa Polityka w karykaturze, która się odbyła w gmachu Sejmu, czyli w sercu polskiej polityki. No, nikt dotąd się nie śmiał tak wprost właśnie w paszczy lwa.
Mhm.
Także to było niesamowite. Oczywiście z politykami bywa różnie, są tematy wrażliwe, dlatego karykatura dotyka także tych takich spokojniejszych jak, nie wiem, film, sport, jakieś inne tematy i ona wtedy jest bezpieczniejsza. Politycy boją się po prostu karykatury.
Mhm. Ja tutaj może podam chociaż tylko kilka nazwisk. Szczepan Sadurski, Eryk Lipiński, Zbigniew Ziomecki. Polskie wielkie nazwiska, jeśli chodzi o karykatury.
Myślę, nie ujmując nic tym osobom, że ja bym wymienił <laughs> troszkę inne.
No, nie wątpię w to. Tylko chciałam zapytać, dlaczego tak mało w ogóle kobiet zajmuje się tą profesją?
Jeżeli no kobiet jest rzeczywiście mało. Nie wiem, z czego to wynika. Może po prostu koleżanki są, znaczy kobiety generalnie są delikatne, ale te, które są, mają swój pazur i one tworzą naprawdę fajne rzeczy. Także Małgorzata Gnyś, koleżanka Lazarek, to są takie nazwiska, które tutaj bronią tego honoru kobiecego. Natomiast jeśli chodzi o karykaturzystów, bo pani rzuciła kilka nazwisk, powiem szczerze, ja bym dorzucił na pewno Pawła Kuczyńskiego, Jerzego Głuszka, To są postaci, które powygrywały już światowe konkursy i mają status naprawdę międzynarodowych, no może nie gwiazd, ale artystów, którzy są znani i cenieni w Stanach Zjednoczonych, poza Europą nawet właśnie. Jest mnóstwo kolegów, może takich troszeczkę już starszych, Grzegorz Szumowski, który jest mistrzem karykatury portretowej. I oni też tworzą i oni jakby świadczą o tej polskiej szkole karykatury, dlatego że ta szkoła jest bardzo znana, bardzo ceniona i wydaje mi się, że warto ją przybliżać Polakom, a to niestety się nie dzieje, to znaczy władze nie reagują tak jak należy. Nie dają dotacji na organizowanie różnych wystaw, na różnych ciekawych przedsięwzięć. Traktują po prostu karykaturę jako brzydszą siostrę tej sztuki przez duże S, a wydaje mi się, że niesłusznie.
Mhm. Pan dzisiaj do studia przyniósł tutaj swoje dzieła. Proszę kilka słów na ten temat, dobrze?
Tak jak powiedziałem, uprawiam karykaturę od wielu, wielu lat i tu są prace o różnych jakby tutaj statusie. Są okładki z tygodnika Wprost, dawne, bo dawne, ale takie, które zaistniały w świadomości czytelników. Słynny Hitlerek, z którym była kiedyś taka sytuacja, że ta wystawa, że ta praca trafiła do Niemiec, wywołała konsternację. Rząd niemiecki nawet chciał kupić tę pracę, właściwie Muzeum Historii Niemiec chciało kupić tę pracę. No tyle o polityce może w wielkim, wielkim skrócie. Są prace na temat kina, bo to jest taka moja pasja i to jest oczywiście temat bezpieczny. Można spokojnie karykaturować znane postacie z filmu, reżyserów i tak dalej, tak?
No jest Alfred Hitchcock z ptakami.
Są sportowcy. Ja jestem tenisistą, więc uwielbiam też robić satyryczne wizerunki tenisistów. Są również prace na takie tematy neutralne już całkowicie, gdzie nawet nie mówi się o konkretnych postaciach, tylko to są sytuacyjne dowcipy, prawda? Tego jest bardzo dużo również.
A które osoby, które pan portretował tak na stałe, zostały w pana pamięci?
Proszę pani, takich portretów, satyrycznych portretów znanych osób zrobiłem blisko 300. Ja przez 4 lata na łamach Głosu Wielkopolskiego miałem taką autorską rubrykę Gwiazdozbiór i tam zaprezentowałem z komentarzem dodatkowym około 200 tych postaci. Także naprawdę trudno mi mówić tutaj o jakichś konkretach, ale wielu polityków, wielu aktorów, artystów, wiele, wiele osób. Moją ulubioną postacią jest Einstein, który jest takim dobrym duchem i był człowiekiem również niezmiernie, niezmiernie dowcipnym. Zawsze mottem mojego jubileuszowego albumu jest zdanie Alberta Einsteina, który powiedział, zapytany o to, czy istnieje w kosmosie jakaś inteligencja, powiedział, że jest o tym absolutnie przekonany, a najlepszym dowodem na to jest to, że się z nami nie kontaktują.
Wspominaliśmy tutaj o jubileuszu Stowarzyszenia Polskich Artystów Karykatury. Czy szykujecie Państwo jakąś wielką wystawę, takie podsumowanie swojej pracy, swojej działalności?
Tak, oczywiście. Wydaliśmy jubileuszowy numer pisma Szpulki, nie szpilki, a szpulki, nie przejęzyczyłem się, a to dlatego, że nie mamy praw do tego tytułu, który od 23 lat już niestety nie istnieje, a to było takie forum najbardziej właściwe dla karykaturzystów.
Szpulki, tak.
No i wydaliśmy ten numer tak, żeby się przypomnieć, że jesteśmy. Może ktoś to podchwyci, może będzie można kontynuować albo szpilki, albo właśnie szpulki. Poza tym szykujemy konkurs na temat wolności, który będzie w przyszłym roku miał swoje rozstrzygnięcie. To wynika oczywiście z 100. rocznicy odzyskania niepodległości. Planujemy bardzo ciekawe wystawy. Tutaj trzeba wspomnieć o Muzeum Karykatury, które jest w Warszawie, które jest naszym partnerem stałym i jednocześnie pod jego adresem mamy swoją siedzibę.
Mhm.
I tutaj powiem szczerze, że w październiku będą bardzo ciekawe wystawy honorujące na przykład reżysera Hoffmana, który będzie miał swoje urodziny, a który też zawsze sprzyjał karykaturzystom. Robiliśmy kiedyś wspaniałą wystawę Ogniem i Mieczem na Wesoło. Także ta karykatura istnieje cały czas, walczy o swoją godną pozycję na rynku prasy, na rynku właśnie czy wystaw, czy kina, czy różnego rodzaju imprez. No ale w naszym odczuciu, ja to muszę powiedzieć jako wiceprezes stowarzyszenia, jest tego ciągle, ciągle za mało.
No to my życzymy dobrej przyszłości na kolejne długie, długie lata działalności Państwa stowarzyszenia.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był Dariusz Łabędzki, wiceprezes Stowarzyszenia Polskich Artystów Karykatury.